Witam, witam was serdecznie w kolejnej części z World of Warcraft Shadowlands. W dzisiejszym części to czwarta część, podkreślam, czwarta część. No miałem to oprowadzanie, tak jak wspominałem w trzeciej części, oprowadzanie. Pokażę wam co i jak wygląda do tych miejsc, co mamy się udać. Pozwiedzamy trochę, zobaczymy, zobaczymy, czy uda nam się trafić za pierwszym razem do tych miejsc, czy się nie uda. To już będzie ostatnia część jak na początek, bo później to już może nagram z Covenantów, zobaczymy. No. E, zobaczymy, nie wiem, czy będę coś jeszcze nagrywał. To jest zaprezentowanie dodatku.
You honor me with your attention.
Może ktoś się e, zainteresuje tym dodatkiem.
Always a pleasure.
Dobra, lecimy dalej. No, elegancko, będę się zatrzymywał. Elegancko to wygląda. Hmm, fajnie. Co tam pisało w ogóle? Bo nawet nie przeczytałem. Co to za miejsce jest?
Tell me what you need, my friend.
No, no dobra.
This realm offers...
Rzemieślnicy tutaj są, no dobra. No to idziemy dalej. Bo raczej tą postacią już nie będziemy kontynuować, bo wolę paladynem grać. Tam będę nagrywał sam z questów. Tu jest ten cały bank, jak dobrze pamiętam. Bank tutaj jest. No tak, bank.
What do you seek?
No, idziemy dalej.
Also,
W którym kierunku? W tym chyba pójdziemy, bo innego drogi nie ma. Ale ciekawe to miasto jest, elegancko wygląda. Idziemy tutaj chyba tymi wrotami. Tu już trochę widać, że ludzi jest. Grają w tym, na tym dodatku. O, tutaj. A tutaj co będzie? Zaraz.
It is clear you deserve only the best.
A, tu teleport będzie. Dobra, zaznaczymy tutaj w razie co.
Please, do see me again.
Dobra, jesteśmy domownikiem. A teraz do tego gościa, co ten gościu będzie dawał? Czym to będzie się zajmował?
welcome to the Eternal City. May the purpose guide you.
No dobra, jeszcze jedno miejsce nam zostało. Nie, no fajnie, tu elegancko to wyglądają. Ja pierniczę, te chyba przejścia do tych kowenantów i tak dalej. Mm.
No, zobaczymy, czy tędy, czy, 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 czy trzeba się wrócić, bo chyba zapędziłem się trochę. Ale którymś wejściem tutaj wejdziemy, ale no tak popatrz, tak mm, ładnie to wygląda. Tu jakieś czary mary jest. Raczej już chyba będę nagrywał i nabiję na Paladynie sześćdziesiąty poziom, może coś. A może jeszcze w międzyczasie z Bastionu do Bastionie, może coś tam nagram, coś ciekawego. Z każdej krainy może po odcinku ponagrywam z komendantu, bo to komendanty krainy, czy nie tak? A dobra, tutaj jest, wracamy. No tu też takie ciekawe rzeczy się dzieją. Mateusza tu u ciebie można kupić.
Everything is negotiable.
No można, o!
You struck a hard bargain.
Walniemy sobie.
Good show.
O, trochę będzie nas znosiło. Dobra, piwko walnięte. Elegancko, ale chodzi teraz postać.
I live to serve, Maw Walker.
A tutaj można się przezbroić.
Come back if you need anything. You have my undivided attention.
Zmienić wygląd. Na jaki tylko pragniesz. O, walniemy całych. Będziemy cało hordowo.
Death is the ultimate transaction.
Dobra. Trochę hajsu, mało jest hajsu, ale jest zawsze. Dobra. Idziemy dalej, tylko nie wiem, czy tędy. Chyba tędy pójdziemy. No tak prowadzi ta strzałeczka. O, długo to piwo trzyma, bo trochę bójta tą postać. Tutaj nas prowadzi, tak, tutaj nas do, do tego gościa, no.
And when she summoned the helm, the sky above the citadel shattered.
Rozgościłeś do wszystko sta.
The spire of an immense tower appeared beyond the veil.
Jak są do twojej dyspozycji. Idziemy do szefa tutaj. Rycerzy śmierci. Co tu, szefie, chcesz?
We'll face whatever comes.
If the Maw's influence bleeds into your realm, the balance between life and death
No to lata, no dobra. Myślałem, że tata pisze.
Fight for Azeroth.
will be broken. All you hold dear will be consumed in darkness.
Dobra, idziemy do tego spiskowca.
Tell me, how did these allies from your world become trapped in the Maw?
Bo teraz chyba będzie nam pokazywał, yy, jak się przenosi stąd.
Sylvanas Windrunner sent her agents to abduct dark winged beings who caught them in chains and dragged through the shattered sky.
Tak, będziemy musieli za nim podążać. Za którymś trzeba było podążać. Dobra, dyskusję ciekawą. No dobra, Sylwanas jest winna. Tak, chcesz ją dopaść, bo tylko ci hełm zniszczyła. No dobra, nie płacz już, ojej.
The winged Kyrian of Bastion ferries souls from the mortal realm into the Shadowlands, but not with chains.
Kupię ci drugi na gwiazdkę. A nie płaczesz i płaczesz, gwiazdka coraz bliżej jest.
And they are noble, untainted by the Maw.
Tu kawałek jest. Co tak siedzą przy tym? Co tam kurwa, cieplej im jest razem?
True, but it would seem this is the only clue our mortal friend has to follow. It falls to us to open the way for them.
Overseer Kasher, take this mortal to the Ring of Transference. Use our anima reserves to open a pathway to Bastion.
Ty co tutaj za dużo nóg ma? Powyrywać ci nogi, aliansie?
But, honored voice, we have so little anima in our reserves. Surely we should be more.
Albo może zawsze kiedy tam questi se szamana jeszcze muszę doprowadzić.
See it done, Kasher.
O, szamanem by fajnie było grać.
With her voice have I spoken.
Też by dobro. Ja bardziej wolę postaciami, co się potrafią. O, do tego gościa, bo tu gadam, gadam.
The purpose must be followed. Come, mortal. I will show
We stand
No dobra, już idziemy.
you the way.
against the darkness.
O, ten gościu będzie mnie prowadził. No prowadź, ale ty wolny jesteś, byś szybciej się poruszał trochę. No jak ma się poruszać, jak to nóg nie ma nawet. Jak to ma się poruszać szybciej? No jakiś tutaj lewituje. A ręce ma, nie, no nogi ma schowane chyba. On na takiej chmurze się unosi. Chyba nogi ma. Albo i nie ma. Masz nogi, gościu?
Here, mortal. This teleporter will convey you to the Ring of Transference.
No dobra. Och, jakie czary mary.
You are welcome in Oribos. We have precious little anima to spare, but the honored voice has blessed your mission, so we will use what we have.
Hmm. Ma te nogi czy nie ma? Jak myślicie? Ma nogi czy nie ma nic? To taki kawałek płaszczu wisi i lewituje. My się nie mogę.
We will call down one of the soul conduits for use as a gateway to Bastion.
Ma to nogi czy nie ma? Chyba nie ma. Ręce ma, nóg nie ma.
These paths have been dormant for some time. Your arrival will be unexpected.
O, nie umarł sobie siedzi na takim moncie eleganckim. Mamy za to pociągnąć, tak?
No. I przejście otwarte.
What do you seek, mortal?
Dobra, trzeba się udać w podróż.
How may I serve?
Do Bastionu. Fajna fajna podróż będzie. Ta droga animy właśnie prowadzi. Do tych wszystkich, co w poprzednim odcinku była pokazana. Ogólnie bym paladynem, a tu zawsze jakaś tam była strona taka, żeby nie było widać, jak podróżujemy i tak dalej, i tak dalej. Ta widać, że podróżujemy chociaż. Się tam wczytywało. No. Ale tu jasne. To dobrze paladyn by wyglądał w tych setach, co tu mają. No muszę zobaczyć zdjęcia, porobiłem kiedyś, ludzie by się nadawali tam. Oglądałem, no dobra, jesteśmy.
By the Archon! The way is open? The drought holds strong. We must find a solution.
Fajna pani nas przywitała.
Whatever the challenge, we shall rise to it. It is my pleasure to welcome you to Bastion, though you are like no soul I have ever seen before.
Charlie jakaś. No dobrze.
No matter. You are to become one of the Kyrian. It is our sacred charge to bring mortal souls before the Arbiter for judgment. It has been an age since we last welcomed a new arrival. The Greeter will tell you more as soon as we awaken it.
Fajnie ten bastion wygląda. O, jestem ciekawy, jak inne konwenty wyglądają, krainki tutaj. Hmm. Podałem, że paladyn światłości, to paladyn by się nadawał. Fajna pani niebieska.
You are a sign of the winds of change. Sika, can we spare any anima for the Greeter?
Hmm, anime trzeba trochę zebrać.
Yes, take my bell.
Dajcie anime trochę.
Centurions will share. Hold tight now! No anima must fall.
Oddaj anime.
My anima for Bastion.
Mają przewalone, jak animy nie mają, naprawdę. I też w ogóle animy nie ma. Siedzi, bo siedzi. Fajne te sofki są.
Have enough. We wake Greeter now.
Anima reserves now nominal. Initializing. How may I assist you? It was my pleasure.
Bastion. Hmm, tutaj czegoś szukać, szukać.
I exist to answer all your questions.
Dobra, może to pierwsze wziąć. D, D. O, to to było.
Greetings, denizen of Azeroth. We have prepared a number of activities to help you acclimate to your new existence.
Mhm.
Please visit each station to learn more.
Mamy sobie po, pospacerować, dobra. Tu zobaczycie, pokażę wam trochę, bo tam paladynem na tym się też zatrzymam, mówię specjalnie.
I must prepare my station. I will meet you there.
The Vespers of Bastion are no ordinary instruments. Their voices bolster the spirit and draw forth the lingering burdens of one's former life.
Mhm. Idziemy trochę tutaj, polatamy trochę. Takie fajne.
All deeds from your previous life will be collected and stored.
Dobra, gadaj, gadaj sobie tam.
The archives compile the histories of countless mortal worlds as seen through the eyes of aspirants like yourself.
Wszystkie te machiny ta na anime chodzą. No anime już nie mają, to umierają później. Ale to faktycznie to jest światłość. Mm.
Step into the pool, friend.
Mm, tu coś było do złapania, czy osoba gdzie? A, tutaj.
Passing through the veil can be traumatic. Allow us to cleanse the pain of that ordeal. What is that? It looks like a Kyrian, but it is twisted.
No,
How strange.
no dziwne, dziwne.
Carry on with your learning. I will meet you near the Greater.
Dziwne, pani, dziwne. Bardzo dziwne. Fajne zbroje.
I'm out of range.
Welcome, new aspirants, to the first step in your journey through Bastion.
No to całe informacje o Bastionie.
While you venture among us, we will teach you the virtues of purity, courage, humility, wisdom, and loyalty.
Dobra, dobra, demon jest do zabijania przygotowany, a nie tam łowcą, a nie tam.
You will cleanse yourself of your mortal flaws and ascend to a higher state of being, capable of performing our most sacred and difficult task.
Allow me to show you the way. Our purpose is to serve. We will fix this drought. Kyrian, in service of the Maw? That cannot be.
U.
What is the meaning of this?
They must have sensed that I enabled the greeter. I will handle this mortal.
Szefowa ich, czy nie?
Why is this Nemes unit active? We can ill afford this anima expenditure.
Goodbye.
Ascended One, this newcomer brings troubling news of Kyrian in the Maw. We must inform the Archon.
A grim fate. But if the Arbiter judged them deserving of it, then the matter is not our concern.
These were not prisoners, but willing servants. Surely this merits an audience.
There is but one way to earn an audience with the Archon. To walk the path and prove worthy of ascension.
Hmm. No ciekawe.
I would have you speak. You know the path better than most, aspirant. Archon's eyes upon you.
No. No i fajnie.
Follow the path, as if we have... We should be on our way.
Lecimy gdzieś teraz, pojedziemy sobie. Pozwiedzamy trochę tam.
I had nearly passed my final trial when the drought began.
Nie, elegancko, tutaj takie widać, że się chce żyć w tej krainie.
None have ascended since.
Pełna życia i tak dalej. Zaraz smutno, bo umiera, bo animy nie ma.
Our realm must appear pristine to you. Words cannot express what was lost. Wait, let me show you. We are in the midst of an unspeakable tragedy. Come, we will seek out my soulbind, Pelagos, at Aspirant's Rest.
No to co chce tutaj? Coś się modlił tamten? Dobra, lecimy dalej. Tutaj kolejna lokalizacja.
We have arrived. Pelagos will be eager to meet you.
Od razu weźmiemy tutaj sobie tego, żeby w razie co, żebym nie zapomniał o tym. No, żeby była lepsza podróż. Dobra, tutaj dotarliśmy.
Clea!
How may I serve you?
Thank the Archon.
Deep breaths.
Pelagos began the ritual without you.
Wykonam kilka jeszcze questików.
Pelagos! What? That fool! We have little time.
It's too far away. I don't have a target.
Dobra, idziemy teraz do środka, bo coś tu się zalingło niestety. Dobra, później was powybijamy, lecimy do tego jed-, dwójeczki. Będziemy zabijać te, nam zagrażają najbardziej. Tamte są grzeczne. Nie wiem właśnie, czy druida, bo też druidy bym chętnie pograł sobie, bo za czasów e, Króla Lisza na dodatku to sobie grywałem e, druidem. Z nowej tej nowej rasy bym sobie pograł.
I need to get closer.
No Tauren tylko ta druga rasa. Mam już nawet przygotowaną postać. Nawet tam jeszcze nic nie zacząłem robić z nią. Może by inną nazwę, bo to dopiero tak stworzyłem, bo chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Może by tam jeszcze raz stworzyłem, bym usunął i bym stworzył na inną nazwę wpisał, bo ta nazwa tam, to teraz mam to tak trochę nie podoba mi się. Może by tutaj jakaś inna mam na myśli, nazwa postaci. Dobra, to chyba się tutaj, no działa, działa. No to to jakiegoś miałem chyba laga. Nie, normalnie, jest jakiś lag tutaj miałem. Zaraz się przekręcę. Dawaj życie, dawaj życie, złodzieju. To jest dobrze, grałem poprzednio, jak byłem ten, to grałem sobie tym. Nie wiem, czy na tanka nie zmienię, bo to będzie, widzę, że ciężko. A, bo mogę przekręcić, a nie chcę się przekręcać. Dobra, zmienię szybko na tanka i będzie łatwiej. I szybciej oczywiście. Dobra, klepiemy dziada.
It's too far away.
Klepiemy dziada i koniec tutaj pułapki. Może w ogóle jakim tankiem grać, nie wiem. No, powiedzmy, że na łatwiznę idę, ale no kurno, no mi jest ciężko przeżyć, jak nieraz jest i dlatego wolę grać tym paladynem czy kimś, bo wtedy mam większą szansę, że przeżyję, bo się uleczę, tak, podczas walki, nie? Albo jakim prejem, prejem nie grałem, nie wiem, kresem czy jak tam zwał, tak grałem przecież.
No i widzicie, mam szansę lepiej przeżyć po prostu, no. I tak to jako D P S zaraz tutaj ginę i tyle.
I need to target something first. On your soul.
No a tak to sobie tu pozbieram życia.
No! No! I must not give in!
No, no, dobra, dobra, dawaj, dawaj. No i mam wtedy szansę, żeby przeżyć, no.
Huh. That was too close for comfort. Thank you.
I'm out of range.
Feel much better now.
Taką pułapkę walniemy.
I need to get closer.
Widzicie, ile mi tu życia i mogę się karmić tymi duszami.
I need a target.
Jak utręcę. Chyba jako tank tutaj bym został. Tankowanie nie jest ciężkie. Dobra, idziemy do tego, do tej kobietki, co nas oprowadzała. Ładna, niebieska jest. Nie wiem, jak wam się podoba, niebieska fajna jest. Do twarzy niebieski. <laughs> O kurwa, patrz, zagadałem się i to rozmarzyłem się o niebieskiej pani. Dobra, lecimy, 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 lecimy tutaj, tędy, tędy, tędy. I na tym zakończę część czwartą, na tym questie, co zrobiłem. I później wrócimy na Paladyna i tam będziemy dalej Paladyna e,
That was reckless, Pelagos. You would have fallen if not for that mortal.
I thought I could succeed on my own, but I was wrong.
dokształcać, można powiedzieć. A tutaj, no nie wiem, czy tą postacią zrobię, może poza YouTube'em sobie ją e, zrobię po prostu, żeby była zrobiona.
My ear is yours.
What is on your mind? Archon's wisdom prevails.
Może do jakiegoś innego komendantu i tak dalej.
Go on ahead.
Dobra, spodnie ci założę, chociaż ładne spodnie.
Pelagos and I will make our way over on foot.
Ah, must we walk?
Fajne spodnie dostałem, to spodnie były eleganckie.
I am fairly fatigued after my trial.
Consider it part of your training, my friend.
Dobra, tutaj mamy jakieś zadanie, coś tu, coś tu nam prowadzi tutaj.
Archon guide you.
Porobimy sobie trochę zadania.
Clear skies, full hearts, can't lose.
Co ta osoba ma coś do powiedzenia?
How may I serve you? Glad to be of service.
E, dobra, e, tam później się zastanowię, co będę robił. Dobra. E, na tą chwilę zakończę część czwartą. Tam chyba postać za YouTube'em sobie pokweszczę trochę. Dobra. Zmienię na D P S-a, bo lepiej ma trochę, ale no, no cóż, słabiej przeżywa. No cóż, trzeba tak grać, żeby przeżyć.
E, mamy już na D P S-ie elegancką. E, no cóż, żegnam się z wami ciepło i miło. Do zobaczenia w kolejnej części, mam nadzieję, że będzie. Ale na tą chwilę zakończę na części czwartej. Czy później coś jeszcze nagram? No na pewno coś nagram, tą całą przygodę Paladyna, jak będę Paladynem grał, to nagram przygodę. No cóż, ciepło się, tak powiedziałem, z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, pa!